Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj jest to drugie moje podejście do zrobienia, pokazania Wam, czy uda się zrobić mikroskop 3D tak jak to wymyślili sobie Chińczyki. Pokażę Wam już szybciutko, o co chodzi dokładnie. Dobra, już Wam pokazuję, tylko Firefoxa uruchomię. <clears throat> Będzie to widać, mam nadzieję. Ok, jest. Słuchajcie, zobaczcie, Chińczyki wymyślili sobie coś takiego pięknego. Będzie to można oglądać. A, nie do końca, bo zdjęcie nie pokazuje wszystkiego. Dobra, zobaczmy sobie drugie zdjęcie. Drugie zdjęcie pokazuje nam pięknie tutaj, jak to wszystko jest zamontowane. I wiecie co? Oni używają takich luster. Ja zaraz Wam pokażę jedno lustro wymontowane z mikroskopu trinokularu, który kosztował mnie, nie wiem, 1000, no 2000 na raty, jak go rozłożyłem. Tak gdzieś 1600 kosztował. I on ma, jeżeli chodzi o tor trzeci do kamery, to ma właśnie zamontowane coś podobnego, takie lustro, które odbija <clears throat> cały ten tor, który idzie tam z kamerki i tak dalej. Tutaj myślałem na początku, że oni użyli takiego samego jakby pryzmatu, jaki jest w mikroskopach montowany, natomiast mi się zdaje, że to też jest takie same lustro, tylko pod kątem, nie? Pod kątem 90 stopni tutaj na pewno jest, to jedno. Czyli tutaj tak naprawdę można by użyć pryzmatu 90-stopniowego bez żadnego problemu. Będzie pod obiektywem, bach, odbijał nam w drugą stronę. I dopiero tutaj jest pod już innym całkowicie kątem, zresztą to nawet widać. Dokładnie chyba 27. Kiedyś w aplikacji jakoś znalazłem gdzieś takie zdjęcie, gdzie był rzut idealnie prosty i mogłem sobie ten kąt obliczyć z dosyć bardzo dużą dokładnością. Wyszło mi też chyba jakoś 27 stopni. No i tak to wygląda, nie? Coś takiego, ale chyba to nie jest pryzmat, to jest chyba też lustro i gdzie jest zamontowane. Tak, to jest lustro. Tutaj widać pięknie, jak to wygląda. Myślałem, że to jest pryzmat włożony, a to jednak jest pod kątem 90 stopni odbijające obraz do tego tutaj i tam. Na filmikach wygląda to przepięknie. Nie wiem, czy to będzie tutaj pokazane gdzieś. Jest. Popatrzcie się. No poezja, powiem wam, że to jest coś pięknego. Zaraz on gdzieś tutaj pokażę bliżej, zbliżenie. Zobaczcie, na przykład oglądamy sobie jakiś <laughs> kondensator wyostrzy. No i patrzcie, rusza teraz tym tam naokoło. No pokaż, no Chińczyku.
Tutaj się przełącza pomiędzy normalnym trybem a 3D jakby. Zobaczcie, jak to fajnie się obraca. Wokół osi, nie? On sobie tym tam kręci. Pyk, pyk. No i ja chcę to samo osiągnąć dzięki właśnie uprzejmości pewnej osoby, która jakby zrobiła <clears throat> wydruk 3D, w którym można to sobie pomontować. Dobra, wiecie jak to wygląda? Tu są w ogóle jakieś jeszcze bardziej wypasione te obiektywy z tymi tutaj soczewkami. Tu już jest w ogóle wypas. Ładnie to wszystko zabudowane, pięknie. No ale kosztuje, zobaczcie jaka cena jest, 3600. Za 3600 to już możecie sobie jakiś fajny samochodzik kupić. W miarę. Dobra, tak to wygląda. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Ja już mam tutaj pryzmat zamontowany pod tym całym wydrukiem, pod obiektywem i pokażę Wam teraz, jak wygląda takie lustro wyciągnięte z mikroskopu. Ja pokażę Wam jeszcze z ciekawości, bo na pewno też dużo osób nie widziało nigdy, jak wygląda. Słuchajcie, to jest głowica z mikroskopu stereoskopowego, inaczej mówiąc z trinokularu, czyli jeszcze tutaj jest na kamerkę ta trzecia optyka. I zobaczcie, jak to wygląda od spodu. Mam nadzieję, że mi nie wypadną okulary. Coś takiego. Obracając tutaj tymi, to się wszystko kręci, jedno i drugie. No i co? I tutaj tak naprawdę nic nie mamy. Tu mamy tylko co? Jest okular i <clears throat> nie wiem, jakaś tam jeszcze jest jakaś niby optyka, jakieś szkła, ale to chyba one nic nie robią. Najważniejszą częścią jest sam okular. On idzie potem już do tych pryzmatów tam w środku mikroskopu, odbija to, przechodzi jeszcze przez soczewki, które są na dole. Taką analogię Wam pokażę na mniejszym mikroskopie Aomeki, czyli mamy, słuchajcie, ja te pryzmaty wziąłem sobie stąd w ogóle i tu są pryzmaty, które wchodzą do tego. Tutaj mamy sam okular, nic więcej nie ma. Okular, pryzmat i wpada nam na takie dwie tutaj, zobaczcie, małe soczeweczki, nie? I to wszystko, cała filozofia działania mikroskopu.
Dobra, niech sobie leży z boku. I pokazuję wam, gdzie ja to położyłem. Lustro z mikroskopu właśnie tego, co wam przed chwilą pokazywałem. Z tego toru od trinokularu. Zobaczcie. To jest coś takiego. To jest zamontowane tam w środku w mikroskopie. I macie na górze tą kamerę, która wchodzi do tego trzeciego toru optycznego. Jest odbijana od pryzmatu w to, czyli pryzmat jest zsynchronizowany z tym lustrem i te lustro dopiero odbija nam, znaczy jakby przechwytuje nam obraz ten, co mamy w okularach, tak? Moim zdaniem to rozwiązanie jest najgorsze. Ja już jakbym budował mikroskop, to nie używałbym jakiegoś toru takiego optycznego, który by tą jakość ciągnął w dół. Jasność, przede wszystkim jasność tego toru optycznego, nie? Zrezygnowałbym po prostu, zrobiłbym coś takiego, że bezpośrednio tor od matrycy aparatu wchodziłby do toru tego, co mamy pod oczami. To jest najlepsze rozwiązanie. Wtedy mamy żyletę obraz, najpiękniejszy. Podłączamy taką kamerkę 4K i po prostu no już nic piękniejszego nie da się osiągnąć. <sighs> Dobra, tutaj jakieś wywody wam prowadzę. Słuchajcie, robimy testa. Ja sobie to tutaj na dole postaram jakoś na razie tak ręką ustawić i sprawdzę, czy ten obraz uda mi się wam pokazać, który będzie się odbijał pod kątem. I na test sobie wezmę taką jakąś na razie płytkę, postawię tutaj. No i jeszcze bardzo ważna opcja, czyli nie zapominajmy o oświetleniu. Jakieś oświetlenie musi być, żeby coś tam było widać. No i co? Podłączam mikroskop, robimy testa. Mówię, drugie podejście. Jeszcze potem na końcu pokażę wam może przebitki jakieś z filmiku, który kręciłem, który trwał ponad godzinę, ale uznałem, że go nie wrzucę, szkoda czasu, już spróbuję w drugiej części mniej więcej wam to pokazać. Jak się nie uda, no to zobaczycie sobie, że nie wyszło, tak? I to definitywnie dzisiaj już na pewno wrzucę ten filmik. Także tamten jednak nie wrzucę. Było dużo też o rozkręcaniu tego mikroskopu Aomekie, ale chyba tam nie ma nic ciekawego też za bardzo do pokazywania. Zresztą widzieliście przed chwileczką, jak to wygląda, także więcej i tak już wam nie pokażę. Dobra, żeby nie przedłużać, <clears throat> sprawdzę sobie, czy wykryło mi kamerkę.
No jeszcze raz, jest tutaj. Dobra, jest kamerka. Działa. I zobaczcie, teraz takie coś. Pryzmat tutaj, pod tym obiektywem jest 90 stopni, czyli leci w dół i w lewą stronę. Czyli jak ja tutaj palucha włożę, jeszcze włączę oświetlenie jakieś, o, żeby było lepiej. Jak ja tutaj palucha włożę, to powinno już gdzieś go tam być widać. Jest, widzicie go, widzicie? Czyli odbija pod tym kątem. Teraz będę go zbliżał do... W pewnym momencie powinno ostrzyć. Albo wezmę coś innego, co by można było bardziej wam pokazać. Jaskrawego, może to będzie lepsze. Dobra, ustawię troszeczkę pod kątem, tak? Jest. Kurczę, popatrzcie się. Kąt kreskowy, tak? Teraz jak ja bym kręcił regulację ostrości. Reguluję. Zajebiście. No to teraz najważniejsza część. Muszę lepsze oświetlenie jednak tutaj dać, żeby to naprawdę było fajnie widać. Jakoś tak mocno to doświetlić tą płytkę. Stój, dobra. Ok, płytka jest. Słuchajcie, biorę to coś. Powinno być tak pod kątem, tak? Dokładnie coś takiego. Idealnie. Idealne do zamontowania w ogóle. Idealne do zamontowania. Wyczyszczę. Uwaga, daję pod spód. Tutaj wkładam. Jakiś tam kąt jest. Czy będzie coś widać? Jest, widać. Reguluję ostrość, słuchajcie. Ja, już mi oświetlenie wypadło. <clears throat> Czekajcie chwilę. Oświetlenie musi być. Bez tego nie ma co. Ale coś tam jest. Udaje się pokazać, czyli to jakby działało w jakimś sensie. Tylko nie mogę ustawić tej ostrości. Dobra, spróbuję jeszcze dalej go oddzielić. Jak to zrobić? Dam go tu na końcu gdzieś. I teraz jakbym regulował ostrość? Nie. Ej, to zobaczcie, to ten pryzmat z tym lustrem. No dobra, tutaj dam. W ten sposób. Nie mogę, ja już mam ostrość na minimum. Zbliżam lustro do pryzmatu. No i to będzie niska odległość wtedy.
Czekajcie, muszę to jakoś sobie poustawiać. No i by było idealnie takie coś. Czyli to działa. Teraz ja muszę to zamontować tak, żeby to było nieruchome i kręcić tym naokoło. Zobaczyć, jaki będzie efekt, nie? Ale jest. To w sumie to działa ładnie teraz, pięknie. Z lustrem odbijającym pod kątem. Można sobie ten kąt ustawić. Tylko nie wiem dlaczego. Tutaj spróbuję obniżyć jeszcze troszeczkę, albo podwyższę może. Dobra, dam troszeczkę wyżej cały ten obiektyw. Zobaczę, czy teraz coś to zmieni. Tą odległość. Czy uda mi się wyregulować jakąś ostrość? Bo ja chcę mieć ostrość, tak? Nie mam ostrości. Tu już mi lustro łapie, widzicie? Zobaczcie. Już lustro. On mi ma złapać odbicie w lustrze. Czyli to jeszcze musiało być niżej. Wychodzi na to, że jeszcze muszę niżej dać. Naprawdę niżej. I teraz z takiej odległości. <laughs> Ale to jest tylko do inspekcji. Już pod tym podlutować coś to już się nie da za bardzo. Dobra, poczekajcie. Ustawię to w tej pozycji. Tak o. Mam. Jest. Złapało. Dobra. Słuchajcie, nie ma co kombinować. Widzicie, łapie tutaj, jak sobie tego ustawiłem. O. Coś takiego. Zależy jaki kąt będzie. Jakbym dał taki o. Wtedy. Teraz płytką ruszam. Czekajcie. Ok. Tylko co on mi tutaj pokazuje? Dobra. Coś takiego. Czekajcie, tu jest. Może zrobię sobie coś takiego, że na tym Z powinno być środek, czyli ja bym musiał środek, jest. Tutaj. Ok, mam to. Czyli teraz wyłapałem środek.
Jest. I wiecie, o co chodzi? Że jak sobie ustawię środek, tylko to jest na tym Z, nie? Rozumiecie? Sam środek tego, to wtedy kręcąc naokoło będzie efekt ten takiego kołysania. Dlatego, no to już rozumiem, to działa, to będzie działać. Na pewno będzie działać. No nie ma innej opcji, nie da się oszukać optyki. Muszę to właśnie, kurde, jakby to można było jakoś fajnie zamontować, wyregulować sobie. To było coś pięknego, a tak się człowiek męczy, kombinuje tutaj, gdzieś dostawia to. Czyli oni jak projektują takie, słuchajcie, te soczewki do tego trybu 3D, to na pewno muszą, podstawiają sobie jakiś tam testowy punkt, robią ten środek, żeby był i to wszystko. I to wszystko. A mają lepsze obiektywy, że mogą na przykład wyżej podnieść i wtedy tą ostrość lepiej łapie im wszystko i wtedy mamy <laughs> też lepszą, fajną te pole robocze. Ale mógłbym też dać Barlowa. I tutaj jest mały haczyk właśnie. Mały myk, że mógłbym dać Barlowa sobie podwyższyć jeszcze tą wysokość i wtedy lutować pod takim efektem 3D. Dobra, słuchajcie, ja robię na chwilę pauzę. Idę pomyśleć, jak to zamontować, ustawić tak, żeby był środek, żeby kręcić tym po prostu, nie trzymając tego, żeby zobaczyć, jak to działa. Także widzimy się za chwilę, czy mi się to uda, zobaczycie sami. Dobra, słuchajcie, mamy to. Tylko to, kurde, teraz co wam pokazać. Patrzcie się. Powiększę trochę ten obraz, żeby to było lepiej widać. <laughs> Jakoś go zamontowałem. Chwila. Nie ten kadr. Ja, to jest coś... To tylko dopracować, tylko dopracować. Nie no, chcę ten. To dobra, okej. Zobaczcie na to. Damy sobie go na środek. Albo tam, o, tak o wyżej. Będziecie widzieli tutaj pod spodem, teraz będę tym kręcił, nie? Patrzcie się, jak to się będzie obracało. Ja, działa! Kurwa, to jest piękne. Zrobić wersję slim, przemyślaną, tak fajnie, żeby to było zgrabnie. Te kąty, żeby były porobione. Ej, to działa, no kurde.
Polska górą, Polska górą. Ja pierdzielę, ale to jest piękna perspektywa. Nie no, jestem teraz tak rozwalony, jeszcze sobie można tam. Ja! Wyszło! Udało się! Wierzyłem w to cały czas. Naprawdę, chociaż wczorajszy dzień trochę była załamka, ale jednak cały czas myślałem, gdzie ten błąd zrobiłem i wiedziałem, że to był z tym pryzmatem drugim. Tu musi być jednak lustro drugie i zobaczcie, jak to wygląda. Tu, ale nie mam tego środka jeszcze wycentrowanego, nie? Także tutaj, no kurde, ale można nawet na boki pokazywać, tak, nie? Ej, zobaczcie, tu kondensator z tej strony, zobaczcie, tak wygląda. Nie, ja płytki nie ruszam w ogóle. A na przykład z prawej wygląda tak. Jeszcze można by było pokazać z każdej strony. Mówię, tu tylko jest motyw taki, że to musi być wycentrowane w środku, ustawione i wtedy po prostu przepięknie jeszcze oświetlenie takie do bani jest. Słuchajcie, tu jeszcze jest oświetlenie amatorka, teraz tak wziąłem ręką. Patrzcie, jak to ładnie teraz wygląda. Ja pierdzielę, jaram się jak małe dziecko. Udało się osiągnąć cel, wiecie? Naprawdę, jak to Chińczyki będą oglądały, to już będą wiedziały, że niedługo mogą się pojawić wysypy takich, kurde, przeróbek. Ja bym sobie tego bardzo życzył, żeby gdzieś na Thingiversie ktoś, kurde, jeszcze też to podpatrzył. Też, żeby ludzie zaczęli kombinować. Wtedy można byłoby sobie pościągać jakieś wersje. I najlepsze jest teraz pytanie, gdzie takie lustra można kupić fajne? Są te dyski talerzowe, gdzie możemy sobie ten dysk wyciąć. Dysk też by się nadał, jak najbardziej. Tylko problem jest taki, że to jest szkło z napylonym jakby takim specjalnym materiałem. Ktoś mi to gdzieś pisał kiedyś w komentarzu. I jak go będziemy cieli, nawet bardzo ostrożnie, to jest duża szansa, że nam to pęknie. Ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jak ruszam. A teraz jak wezmę płytkę. <laughs> Coś pięknego. Jeszcze sobie można tą ostrość fajnie zmieniać. I powiem wam, że jakość nie jest jakaś tragiczna. Naprawdę wygląda to dobrze. Na tą kamerkę oczywiście. Ta kamerka nie ma jakiejś super matrycy, a i tak wygląda o wiele lepiej niż pod tym mikroskopem Hayeara. To jest ciekawe, nie? Że tam właśnie co jest tam nie tak? Tu jest taka ładna, piękna.
No jest, ten obraz nie jest jakiś zamglony. Jest naprawdę ładny. Zobaczcie, jak to kurde w ogóle zmienia ten płaszczyznę tej płytki. I co, podobało wam się coś takiego? Nie mówcie tylko, że nie, bo kurde to jest w pewnym sensie rewolucja na YouTubie. Słuchajcie, nawet jeżeli było coś takiego fajnego, jakby można było sobie szybko odjechać tym chociaż jednym pryzmatem, tym głównym pod obiektywem, tak żeby zrobić obraz taki normalny z tego, z obiektywu, nie? To by było coś pięknego jeszcze. Czyli dobra, powiem wam teraz w skrócie, już mam normalnie taki mind fuck, że ja pierdzielę. Ja to widzę tak. Wersja slim, już jakieś fajne mocowania pod lustra, już nawet gotowe, żeby sobie przykleić tylko odpowiednio wyliczone kąty. Chociaż no na pewno, powiem tak o, nie, pod głównym obiektywem kąt 90 stopni, to jest jeden kąt ten sam, z możliwością regulacji przesuwania go jakoś tak, żeby odsłonić główny obiektyw. Rewelka, to już mamy wtedy dwie opcje, czyli normalny mikroskop sobie robimy, plus mikroskop 3D, nie? Jak chcielibyśmy na przykład na szybko pokazać, o, patrzcie się tutaj, tak, to no to jest naprawdę zajebiście to wygląda. Robi to robotę. I na przykład jeszcze już tak pod tym drugim, czekajcie, ustawię tak światło. Pod tym drugim, gdzie jest już ten kąt na tą płytkę, no na pewno musiałby się przesuwać też, tą regulację, żeby miał. I no fajnie by było jeszcze, jakby można jakoś kąt było regulować tego. To już wtedy jest poezja, to już jest wtedy poezja. I taki projekt dokończony to jest kawał solidnej roboty. Ja tutaj jeszcze raz podziękuję tej osobie, która ogarnęła to wszystko. Wczoraj to nie napisałem w ogóle maila, że <laughs> to nie działa, lipa z tego, ale no nie poddawałem się i dzisiaj, kurde, napiszę jeszcze do niej raz, że jednak się udało i ta praca jego na marne nie poszła. Także serdecznie ci, kolego, dziękuję z całego serca, bo bez ciebie by ten projekt nie zaistniał. Włożyłeś kawał dobrej roboty. Widać, że masz tą wiedzę w projektowaniu. Także wielki szacun ci za to. Chylę czoła. No i co? Można powiedzieć, że to działa. To działa.
I naprawdę można to zrobić o wiele tańszym kosztem niż Chińczyki. Gdyby oni to sprzedawali po 200 załóżmy, to jeszcze bym się, kurde, skusił na taki ten. Ale kurde, 700 zł? 800? 1000? Nie, nie, nie ma takiej opcji. Nigdy w życiu takich pieniędzy nie wydam. A widziałem, że tam są tylko dwa jakieś lustra. No i już mi odpadł pryzmat. I na tym, słuchajcie, zakończę, bo to teraz było wszystko na wariackich papierach tutaj zamontowane. Działa to. Wersja slim, chudziutka, tylko otwór na obiektyw, żeby wpadał obraz cieniutki. Tutaj, kurde, jakiś ten lusterko zamontowane. No i jeszcze jedno. Pomyśleć, jak zrobić jakiś taki mechanizm, który by fajnie obracał. Ja sobie akurat tutaj tak wykombinowałem, że zrobiłem taką prowizorkę. Zaraz wam pokażę, jak odkręcę te śrubki tutaj <laughs> dwie. No, nic innego do głowy mi nie przyszło. O, i teraz pokażę wam, jak wygląda w ogóle cały ten mechanizm. Tutaj takie dwie śrubki, które po prostu blokują tak minimalnie. Tam pod spodem jest na obiektywie, ale mi światło dało po oczach. Na obiektywie jest taki rowek naokoło i jak wkręcę tak z czuciem tą śrubeczkę, to on się w tym rowku, ta śrubka obraca i nie spada mi to w dół. A zrobiłem to w ten sposób. Zobaczcie. To jest pryzmat, który odbija. O, tak wam pokażę w ten sposób. Czyli leci nam z toru optycznego z kamery tu, tutaj, do tego, co zamontowałem i pod kątem takim, nie, gdzieś tam na płytkę. Cała filozofia. Działa to, udowodniłem, że to działa. Tylko teraz, kurde, jakoś sobie to fajnie zmontować, żeby to miało ręce i nogi i było mniejsze. No przede wszystkim, żeby to było troszeczkę mniejsze, bo tutaj nawet nie zrobię 360 stopni obrotu, bo mi będzie haczyło o to, nie? Tylko mógłbym tak o, nie wiem ile to wtedy stopni, 340. Dobra, kończę na tym filmik. Wielki sukces. Jednak się warto wierzyć w siebie, bo czasami już myślimy, że jesteśmy na straconej pozycji i na drugi dzień wychodzi coś pięknego, co powoduje, że cieszymy się, cieszymy się i jest zajebiście. Dobra, kończę, trzymajcie się, pozdro i piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie.